Małych dzieci do Panamy, do kraju, który jest o ćwierć obrotu naszej ziemi, bo to jest około 10 tysięcy kilometrów oddalone miejsce od Polski, a obwód Ziemi to, jak wiemy, na równiku 40 tysięcy. Oprócz tego, że był fascynujący, był też dla mnie, no, źródłem bardzo dużych lęków, obaw i tak dalej. Finał był taki, że spakowany, dzieci spakowane, lecimy do Panamy, bilety kupione. Dlaczego Panama? W zasadzie to banalna kwestia, ponieważ tam były najtańsze bilety.
No.
I to był taki kierunek, tam była Tajlandia, był swego czasu turoperatorzy sprzedawali bilety, nie tylko wycieczki sprzedawali, mówię teraz konkretnie, to będzie reklama, ale nikt mi za to nie płaci, od razu mówię, Rainbow sprzedawał, oprócz tego, że sprzedawał bilety na swoje wycieczki, to sprzedawał również bilety lotnicze oddzielnie, można było sobie czarter wynająć. Jak im się nie sprzedała wycieczka, to chociaż zwracali, mieli zwrócone koszty.